Znowu witamy w programie Przyszła Wiosna. Trawniki, kerletowiny, krętowiny, dziury po dzikach, przeglądy okresowe, oleje, smary i takie zabawy. Vaguard się domaga, bo już po prostu olej jest taki wiekowy. Spróbujemy zaadoptować filterek. To bodajże 11 czy 12 zł kupiony w hurtowni motoryzacyjnej. Brigsy sobie krzyczą nawet 4 dychy za takie coś. No i zobaczymy, co się będzie działo. Znowu drugie życie pudełku po pizzy. Asekuracja przed rozlewaniem. Tu mamy taki korek na końcu przewodu elastycznego do spustu. Będziemy robić recykling oleju w butelce z maślanki. I już. No, olej jak z diesla. To już wszystko wymaga. A tu jest pan filterek. Po prostu będziemy zakładać nowy. Przed montażem nowego trzeba posmarować olejem jego uszczelkę. Najlepiej go zalać, żeby namógł sobie. Także nalejemy mu troszkę oleju. Przesmarujemy wargę oczywiście uszczelniającą. I zamontujemy na tym korpusie. I elegancko.